Serdecznie. Radek Sikorski, którego Państwo na pewno poznali, nikogo, nikomu nie trzeba go przedstawiać. Lubi sobie czasami pożartować, a czasami wróżyć. Ja mam nadzieję, że dzisiaj Państwo przyjmujecie nas tak gościnnie i tak serdecznie, dlatego że chcecie dać też jakiś dobry znak. Ja od wielu miesięcy z jakąś wręcz obsesją, jeżdżąc po Polsce, mówię o takim moim irlandzkim marzeniu. I możecie to sprawdzić. Nie mówię tego na użytek dzisiejszego spotkania, bo w Londynie też mówiłem o tym, że tak naprawdę te, to polskie marzenie to jest marzenie o Irlandii nad Wisłą. I nie dlatego, czy nie tylko dlatego, że tak dużo Polaków znalazło sensowne zajęcie i sensowne pieniądze właśnie tutaj w Irlandii. Nie tylko dlatego, że docierają do nas, do kraju, nieustanne sygnały o tym, że akurat tutaj gospodarze wobec Polaków są wyjątkowo serdeczni, że właśnie tu w Irlandii Irlandczycy może dlatego, że pamiętają o wielomilionowej migracji własnej, zarobkowej migracji do Stanów Zjednoczonych w dziewiętnastym i dwudziestym wieku, może dlatego rozumieją nas lepiej. Ale przede wszystkim, kiedy mówię o tym, że w Polsce rodzi się pozytywny mit irlandzki, to jest to mit kraju, który dzisiaj daje satysfakcję materialną także wielusettysięcznej rzeszy Polaków, ale przede wszystkim może być rzeczywiście dobrym przykładem do naśladowania. Nieustannie pytali mnie dziennikarze przed wyjazdem tutaj do Was w Polsce, ale także dziennikarze już tutaj na, na miejscu, na Wyspach, czy ja przyjechałem namawiać Polaków do powrotu. I wszyscy zawsze zdziwieni słuchają, na początku zdziwieni, kiedy odpowiadam, ja nie przyjechałem nikogo do niczego namawiać, na pewno nie do powrotu. Każde z Was, wybierając czasowy, dłuższy, krótszy pobyt tutaj, każdy z Was dokonuje wyboru na własną odpowiedzialność. Ja wiem, że jedynym sposobem, żeby zatrzymać falę migracji z Polski, jest uczynienie z Polski Irlandii. Że jedynym sposobem tak naprawdę jest znalezienie tej energii, ale także tych reguł, tych zasad, które spowodowały, że Irlandia stała się w przeciągu kilkunastu lat z najbardziej chorego człowieka Europy najbardziej rozwijającym się państwem świata. I zawsze powtarzam to tym najbardziej zdesperowanym i najbardziej zasmuconym polską sytuacją ludziom.
U nas w kraju, szczególnie tam, gdzie te zapóźnienia są jeszcze tak bardzo dotkliwe, zawsze powtarzam, że mamy prawo do nadziei, że nam w Polsce także się uda to, co udało się tutaj Irlandczykom, a dzisiaj udaje się także Polakom w Irlandii. Bo Irlandia nie odkryła ani złóż ropy naftowej, nie odkryła kopalni złota. Tak naprawdę w pewnym momencie Irlandczycy zrozumieli, jak wielką szansą jest realna swoboda gospodarcza, możliwie proste reguły gry gospodarczej, możliwie proste i niskie podatki. Irlandczycy zrozumieli, że największym zasobem, największym bogactwem naturalnym jest energia ludzi, energia obywateli własnego kraju, pod jednym warunkiem, że ich kraj, ich państwo nie dławi tej energii od rana do wieczora, każdego dnia. I dlatego to jest najlepszy z możliwych przykładów dla Polaków, którzy w kraju żyją i pracują, ale rozważają także wyjazd. I także najlepszy przykład dla was, bo wy jesteście świadkami tego, uczestnikami w jakimś sensie tego cudu irlandzkiego, że to przecież nie jest jakieś szczególne odkrycie. Jeśli ja mówię, że jest nadzieja na to, że ta fala migracji będzie się zmniejszała i że coraz więcej z was będzie rozważało powrót do Polski, bo to jest nadzieja oparta na czyimś doświadczeniu, które pokazuje, że to jest możliwe i że nie wymaga nadzwyczajnych, heroicznych czynów, że nie wymaga żadnych rewolucji ani wojen, że można tak naprawdę to doświadczenie